Witold Skrzypek i szafa pani Twardowskiej. Coś ty wyciągnął z tej szafy.
Wszystko, co się dało, wyciągnąłem. I to są 2 lata pracy mojej, i znaczy nie tylko mojej, bo też ludzi, którzy ze mną współpracują. To są tajni współpracownicy. Cała zabawa rozgrywa się na Instagramie.
W szafie się schowali.
Oni się nie schowali, oni z niej wyszli. <laughs> Wyszli z niej, no i cały ten cykl nowy, on jest kontynuacją poprzedniego cyklu Rozmowy oniryczne. No i z tej szafy wychodzi coraz więcej nowych, nowych postaci, które dokładają cegiełki swoje do tych rysunków. Także te rysunki nie są tak w sumie tylko mojego autorstwa, ja jestem jakby skrybą, który dokonuje zapisu tych wszystkich rozmów naszych.
Czyli zaglądasz do szafy i coś ci strzeli do głowy i powstaje obraz.
No niekoniecznie mi zazwyczaj strzela, to im strzela do głowy, a ja to rysuję potem. No, więc ja składam klocki, wiesz, tak naprawdę. To są.
No jak to nazwać? Grafika abstrakcyjna czy abstrakcja graficzna?
Jeżeli miałbym to naukowo nazywać i osadzać to w jakimś nurcie, no to to jest surrealizm. To są rysunki w nurcie surrealizmu i one są takie baśniowo, bajkowe, one są takie nadrealne. Także to, jeżeli można było to określić nurt, to jest rysunek surrealistyczny.
Każdy, kto podejdzie do tego rysunku, nie może się napatrzeć, bo tyle szczegółów, tyle drobiazgów, że trzeba to wyszukać i poświęcić trochę czasu temu.
No tak, wiesz co, jeden rysunek na przykład takiego formatu 70 na 100, on mnie kosztuje od 250 do 300 godzin pracy.
No wierzę.
No to jest, więc sam ten czas, który ja spędzam przy tym rysunku, powoduje, że ja sobie mogę dużo różnych szczegółów wyrysować, a tym bardziej powstają różne pomysły, bo to jest średnio, wiesz, tak pracuję średnio, uśredniając po 7 godzin dziennie. Czasami pracuję 16, a czasami w ciągu dnia pracuję tylko pół godziny, no bo kręgosłup mi wysiada, nie wytrzymuję tego, jestem już facetem pod 50, także już zaczynam się sypać powoli. <laughs>
Ale obrazy się nie sypią.
One się mam nadzieję. Także wiesz, tutaj, żeby to zacząć czytać, no, trzeba troszeczkę poznać, wiesz, symboliki, bo tutaj występuje symbolika, która występowała już w starożytnym Sumerze. Tu są symbole egipskie, symbole starogreckie, helleńskie, hellenistyczne też są. Potem mamy jeszcze kulturę Ameryki Południowej, wiesz. I to wszystko jest, tak nawet język Majów jest.
No tak, i podchodząc do rysowania, wiesz, jak będzie ono wyglądać w końcowym efekcie?
Nie, nie, nie. Jest ogólny zarys. Jest ogólny zarys i jest jakiś temat, który będzie wyrealizowany, ale jak będzie przebiegać cały proces rysowania i co się znajdzie na rysunku, kto się znajdzie na rysunku, kto dorzuci swoje tak przysłowiowe 3 grosze, ja nie jestem tego w stanie przewidzieć. I w sumie, wiesz, to jest dobre, bo mnie to wtedy interesuje. Mnie to wciąga.
No właśnie.
To nie jest tak, że ja siadam i mam plan zrobiony, który ja chcę wykonać szybko i chcę mieć zamkniętą sprawę. To tak nie działa. To jest każdego dnia codzienny problem do rozwiązania.
Odkrywanie na Nowo czegoś.
Odkrywanie, tak. I to powoduje to, że mi się chce rysować, bo bym się znudził, gdybym miał od razu wszystko poukładane.
I bardzo ciekawe to wszystko jest. Kto tu przyjdzie na wystawę do Muzeum Historii Katowic, działu teatralno-filmowego, to na pewno poświęci tu trochę czasu, żeby dostrzec wszystkie szczegóły na obrazach.
No mam nadzieję. Każdy będzie czytał w zakresie tego, jak sam rozumie rzeczywistość, ile o niej wie, na ile zna to, co ja robię i myślę, że każdy znajdzie swoje tutaj jakieś odbicie samego siebie może.
No na pewno.
Jest taka główna zasada, każdy widzi to, co chce, prawda?
No tak, a jest jakaś duchowość w tych obrazach też i każdy będzie chciał się odnaleźć w tym.
No. Tak, mam nadzieję. Mam nadzieję, że będzie się to podobało.
No i tego ci życzę, żeby ci więcej tych pomysłów przybywało, więcej obrazów, które dałyby tobie satysfakcję, a w drugiej kolejności i tym wszystkim zwiedzającym.
No, ja wiesz co, ja głównie rysuję, żeby się to ludziom podobało. To nie jest tak, że ja realizuję samego siebie. Ja chcę, żeby się ludziom podobało, bo to jest taka zakamuflowana moja...
Ale to się nie da do końca.
No, ja się staram, to jest taka zakamuflowana próżność. A rozpocząłem już nowy cykl, bo pierwszym cyklem było rozmowy oniryczne, teraz jest szafa pani Twardowskiej, a teraz rozpoczęliśmy już pracę. Ja i moja główna współpracownica Muza, bo mam muzę, z którą już, tak, z którą już od wielu lat współpracuję.
Bardzo ładna muza.
I ten cykl, który teraz rozpoczęliśmy, nazywa się Chimery. Także myślę, że za 2 lata do 3 powstanie kolejna wystawa.
No to do spotkania z Chimerą.
Do spotkania z Chimerą. Dziękuję Ci, przyjacielu.
Dziękuję bardzo. Cześć, dziękuję.